Pierwsze pytanie odnośnie importu z Chin, co warto importować? Każdy z nas, kiedy myśli o imporcie, zastanawia się, jakie produkty można by było zimportować z Chin. To jesteś Ty. Ty patrzysz w kierunku chińskiej fabryki i zastanawiasz się, który z produktów warto importować. A w mojej ocenie nie powinieneś patrzeć tu. Twoje pierwsze spostrzeżenie powinno być tu, bo tutaj masz swoją grupę ludzi, którzy od Ciebie kupują towar. Pierwszym pytaniem, jakie powinieneś sobie zadać, to jest, jaką ja mam grupę docelową i komu ja mogę sprzedać produkty, które nabędę w Chinach. Czyli Twoim pytaniem nie jest, co warto kupić, żeby mieć super marżę. Pierwszym naszym pytaniem jest, komu ja mogę ten towar sprzedać. Jeśli tutaj prowadziłeś przykładowo sprzedaż na marketplace i sprzedawałeś zabawki, masz już swój rynek docelowy swoich klientów, którzy do Ciebie wracają, którzy są lojalni wobec Ciebie. Więc teraz wróćmy do samego początku. To jesteśmy my, jako Fullbax. Ty przychodzisz do nas i najpierw ja, jako specjalista, muszę poznać Twoją historię, muszę wiedzieć, kto za Tobą stoi, kim jest Twoja buyer persona i komu Ty będziesz sprzedawał produkty, żebym mogła Ci powiedzieć, co dziś będzie opłacalne importować z Chin. I wtedy my wspólnie, razem patrzymy w stronę chińskiej fabryki. Ty jako specjalista w swoim biznesie, osoba, która ma historię i zna ten biznes od podszewki, najlepiej wiesz, kim jest Twoja grupa docelowa. Jeżeli ja to dobrze zrozumiem, możemy podjąć decyzję, w jakim kierunku rozwijamy się, sugerując Twojej grupie docelowej nowe produkty.